Dokopalismy sie do przeszlosci Roksany Wegiel, bedziecie w szoku. Osiemnastoletnia Roksana Wegiel stracila glowę dla starszego o osiem lat Kevina Mgleja. Nastolatka w jednym z wywiadów przyznala nawet, że jeszcze nigdy w zyciu nie byla niczego tak pewna, jak ich uczucia. Zycze wam z calego serca, zeby ktos kiedys na was tak patrzyl, podpisala jedna z fotografii z ukochanym. Zwiazek z autorem tekstów piosenek budzi niemale emocje. Nic więc dziwnego, że dziennikarze zaczęli przygladać się nowemu wybrankowi młodej piosenkarki. Spore poruszenie wywolała informacja, że dwudziestosześciolatek ma trzyletnie dziecko ze znana polska aktorka. Teraz na jaw wychodzą kolejne szczegóły z życia Mgleja. Okazuje się, że dwudziestosześciolatek ma za sobą telewizyjny debiut. Kilka lat temu próbował swoich sił w aktorstwie i nawiązał nawet współpracę z jedna z agencji. A na jej profilu w mediach społecznościowych do dziś można znaleźć wpisy z zawodowymi sukcesami Mgleja. Dowiedzieliśmy się między innymi, że Kevin był zaangażowany w produkcję serialu Ludzie i Bogowie. Chłopak Roksany Wegiel dostał też główną rolę w jednym z odcinków popularnego serialu paradokumentalnego Ukryta Prawda. Kevin Mglej wcielił się w postać ucznia, który wdał się w romans ze swoja nauczycielka. Zobaczcie niżej krótki fragment z jego występem. Można pozazdrościć takich sukcesów? Piszcie w komentarzach.